KĘTRZYN dzień po dniu. Justyna Drozd, witam serdecznie Państwa i zapraszam na dzisiejsze informacje. Burzliwy i ciężki budżet miasta. Zmiany na stanowisku dyrektora K C K. Rewolucja w rozwoju. Niezwykle burzliwie Rada Miejska dyskutowała nad tegorocznym budżetem. Z jednej strony piętrzy się dług, a z drugiej strony brakuje pieniędzy na dokończenie rozpoczętych inwestycji. I choć nie jest to budżet marzeń, będzie trzeba go udźwignąć. To będzie jeden z najtrudniejszych budżetów ostatnich lat. Po pierwsze, tak dużego zadłużenia KĘTRZYN dawno nie miał. Po drugie, nic nie wskazuje na to, że w tym roku ono zmaleje. Projekt budżetu na dwa tysiące dziewiętnasty rok został przygotowany jeszcze przez poprzedniego burmistrza. Ryszard Niedziółka mógł go jedynie skorygować. Radna Wioletta Czech, komentując stan finansów miasta, określiła minione lata festiwalem rozmachu.
To nie jest budżet marzeń, marzeń, moich nie jest i myślę, że wielu z Państwa radnych tutaj zasiadających również nie. Główny twórca tego budżetu, wszystkim znany, ten sam, który tworzył budżet przed, rok, przed rokiem i w kolejnych minionych latach. A dobrze wiemy, jak było i chociaż to jest stara śpiewka, to trzeba jeszcze raz to wszystko zaśpiewać. A było, krótko mówiąc, na bogato. Na bogato było przez te wszystkie ostatnie dobrych kilkanaście lat. Pierwsze lata minionej kadencji to jest kupujemy ruiny i remontujemy. Może nie wprost miasto, ale spółki, a miasto dokapitalizuje spółkę i do przodu. A bliżej wyborów to wszyscy wiemy, jak było. Było tak, inwestycje, inwestycje, inwestycje i to był festiwal rozmachu. Festiwal rozmachu.
Burmistrz przedstawił radnym zadłużenie miasta na przestrzeni ostatnich czterech lat, podkreślając, że rok dwa tysiące osiemnasty ma szczególnie krytyczny wpływ na stan tegorocznych finansów.
Ja się nie boję tego budżetu, bo to na pewno sobie damy radę, natomiast zadłużanie na, takie, na tego typu rzeczy w takim, w, w takim zakresie miasta jest rzeczą nieodpowiedzialną.
Jeżeli pan nie ma kłopotów i został pan wybrany, to proszę go realizować i nie narzekać, bo to jest najprostsza poezja i piosenka w tej polskiej rzeczywistości. Zawsze narzekać na poprzedników.
W opinii Komisji Budżetu zadłużenie wynosi około trzydziestu czterech milionów i wzrośnie dodatkowo o dwa miliony w stosunku do końca roku dwa tysiące osiemnastego. Wpływ mają na to także miejskie spółki, które generują straty, jak na przykład P G K Komunalnik. Problemu nie widzi były burmistrz, a dziś radny miasta Krzysztof Hećman.
Prezesi realizują i realizowali pewne zadania W oparciu o potencjał, możliwości także rozwojowe tych firm, kapitały, które były, i proszę nie mówić, że one były wskutek podwyższenia opłat za wodę, bo ja nie przypominam sobie, że mi ja, chyba że pan podjął taką decyzję o podwyższeniu opłat za wodę.
Nie bez znaczenia na stan budżetu ma budowa stadionu.
Dziękuję. Pani skarbnik, proszę. Może jeszcze jedna uwaga. W związku z tym, że wieloletnia prognoza finansowa nie gaśnie, tak jak uchwała budżetowa z roku, ona, proszę zauważyć, jest uchylana, w związku z tym ona powinna
Jak dodał burmistrz, miasto wydało na niego już ponad dwadzieścia milionów złotych, z czego zdecydowana większość to środki własne, a nie unijne. Niedziółka powiedział, że miejsca do uprawiania sportu są ważne, ale muszą być budowane na miarę potrzeb i możliwości.
Nie ma w tej chwili, nie zostały zaplanowane pieniądze na utrzymanie stadionu, a to będzie kilkaset tysięcy.
Burmistrz dodał, że w budżecie nie przewiduje się nawet środków na jego utrzymanie.
Dzisiaj granica przychodzi do nas i prosi o, o, o wsparcie.
Miesięczne podlewanie samej trawy to koszt blisko piętnastu tysięcy złotych, a budynek ze strefą V I P kosztował osiem, a nawet dziewięć milionów.
I to pewnie będziemy musieli zrobić, bo nie ma innego wyjścia, ale, ale musimy się zastanowić nad tym wszystkim co dalej.
Czyli jeszcze te pieniądze trzeba dodać, żeby to w ogóle ruszyło. I teraz trzeba będzie przewartościować pewne rzeczy, tak? Skoro będziemy mieli taki stadion, uważam, że to jest rolą kogoś, kto będzie to za, tym zarządzał, żeby, przepraszam za kolokwializm, żeby ten stadion hulał. On musi teraz przez cały rok hulać. Czy on się nam zwróci? Wątpię. Wątpię, bo to się nie zwróci. Bo to się nie zwróci. Ale czy wiemy, ile będziemy musieli do tego dołożyć? O to chodzi.
Ale mogą polewać z konewki. No, konewką do, dowiezie tam grupy tam. Tak jest. No to konewką polewajcie. Ja nie będę polewał konewką. Ale po co ja mam polewać? W mojej wizji to pan przejął władzę, teraz pan ponosi odpowiedzialność. W mojej, proszę pana, wizji ja, nie, ja by nie podlewał konewką.
To może podyskutujmy o mniejszej, o mniejszym rozmachu tego stadionu, bo orliki są, bo nie ma jeszcze sekcji, to porozmawiajmy o zakresie funkcjonalnym. Bo ja się też się pytam, a kto z radnych tamtej kadencji poszedł do naczelnika inwestycji i powiedział: panie naczelniku, pokaże mi pan ten projekt, rysunek tego stadionu, ja chętnie go tylko rzucę okiem na niego. Nikt.
Ponadto w budżecie zabrakło środków na utrzymanie parku rozrywki przy ulicy Poznańskiej oraz na remonty dróg powiatowych przejętych na początku roku.
Wykonajcie je tylko w terminie, żeby kasy nie trzeba było zwracać. Tak na marginesie. Dziękuję.
Opozycja ma jednak duże obiekcje.
Nie możemy marzyć o czymś, co by nas wyniosło trochę wyżej poza granice zaściankowego miasta. Ba! Proszę Państwa, mieszkańcy, będziecie ukarani za to, że marzyliście do tej pory. Tak, wybory wskazały, że chcieliście zmiany, ale czy ktoś was w tym wyborze powiedział, że po, po zmianie będzie gorzej w mieście? Czy wam to ktoś obiecał, że będzie gorzej? Bo tak tu jest, będzie gorzej, proszę Państwa.
Była Pani radną poprzedniej kadencji i mówi Pani, że fundujemy mieszkańcom gorsze miasto, a przecież to poprzednia kadencja przygotowała ten budżet, przecież ja go nie obniżyłem. I jeśli uważacie, że to jest budżet dla, ta, ta, dla gorszego miasta, no to oceniacie siebie również.
Nakłaniać ludzi do, do wizji, że nie można marzyć, to, to jest dla mnie to jest bzdura. Właśnie na, trzeba marzyć. I człowiek marzy o tym, żeby to miasto było w miarę Dobrze zarządzane, żeby było bogate, bo nikt nie zabroni biednemu bogato żyć, tak?
Według większości radnych inwestycje powinny być realizowane na miarę możliwości miasta.
To nie są pieniądze moje, to nie są pieniądze burmistrza, to nie są pieniądze radnych, to są pieniądze mieszkańców. I y, odpowiedzialność zarządzania polega na tym, żeby te pieniądze odpowiednio liczyć dla każdego przeciętnego mieszkańca, bo nie jest problem wziąć kredyt i kupić to, co sobie, czy, czy zbudować to, co sobie życzę, czy to, co sobie wymyślę. Tylko też problemem jest yy, i ważną odpowiedzialnością jest później to utrzymać.
Odpowiedzialni za budżet. Nie burmistrz tylko. Szczególnie burmistrz, ale my wszyscy, całą kadencję, od pierwszego do ostatniego dnia. I wtedy wspierać burmistrza, żeby właśnie ten pieniądz był rozsądnie wydawany, zgodnie no, z jakąś logiką funkcjonowania miasta.
Z marzeniami mieszkaniec to przede wszystkim zdrowy mieszkaniec. Czy nie wpadło tamtej władzy przez dwadzieścia lat na pomysł, mówię szczególnie o wydatkach w roku dwa tysiące osiemnastym i o koszcie stadionów, to w przybliżeniu powiem, można było wybudować nowy szpital.
Ostatecznie radni trzynastoma głosami za i ośmioma wstrzymującymi przyjęli budżet oraz zatwierdzili wieloletnią prognozę finansową na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Damian Nietrzeba nie jest już dyrektorem Kętrzyńskiego Centrum Kultury. Wojewoda warmińsko-mazurski unieważnił jego kontrakt ze względu na istotne naruszenie prawa. Zmiany kadrowe nastąpiły także na stanowisku skarbnika miasta. Porządek obrad szóstej sesji już na początku został rozszerzony o dwa punkty. Dotyczyły one odwołania ze stanowiska skarbnika miasta.
Punktu trzy dwa.
Z tej funkcji został odwołany Władysław Litwinowicz, który blisko piętnaście lat trzymał pieczę nad finansami miasta.
Odczytanie opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej o projekcie uchwały.
To człowiek otwarty na współpracę ze wszystkimi radnymi wszystkich opcji. Ja również deklaruję, śladem innych klubów czy innych radnych, że oczywiście przy pan burmistrz ma prawo sobie dobrać, rozumiem, mówiłem to na komisji, i będziemy współpracować z tymi skarbnikami, czy z tą panią skarbnik, która będzie na tym stanowisku. Ale osobiście, jako człowiek, żałuję, że tacy ludzie odchodzą.
Litwinowicz nie traci pracy, ma otrzymać propozycję pozostania na innym stanowisku.
Ja chciałbym podziękować wszystkim, którzy ze mną współpracowali na stanowisku skarbnika, dyrektorom jednostek, z którymi miałem bezpośredni kontakt. A powiem Państwu szczerze, że tak wewnętrznie to się cieszę, że od pierwszego lutego będę zdrowszy. Bo takich budżetów, jak Państwo dzisiaj żeście uchwalili, to nawet trudniejszych realizowałem nie jeden w ciągu tych piętnastu lat. Dziękuję.
Na nowego skarbnika burmistrz Ryszard Niedziółka zaproponował Iwonę Kozłowską. Kandydatka na swoim koncie ma doświadczenie na stanowisku dyrektora banku, a także przez trzy lata była skarbnikiem powiatu. Odwołano ją wraz z odwołaniem ze stanowiska starosty, którym był wówczas Ryszard Niedziółka. Nieprzychylny jej kandydaturze był radny Krzysztof Hećman.
Czy pani jest członkiem rodziny pana burmistrza? A jeśli nie, co ja twierdzę, że nawet gdyby tak, to nie ma aż tak istotnego znaczenia, chociaż przy wyborach personelu to znaczenie też ma i przy charakterze relacji publicznych. To czy pani jest bratanicą żony burmistrza? Bo to jest bardzo proste pytanie. To też nie, nie musi pani na nie odpowiadać.
Do, daleko się pan posuwa, panie Hećman, i to nie pierwszy raz, bo w tej gazecie, którą wydawaliście w K C K, też takie rzeczy się zdarzały. Doszło do tego, że w sądzie w Olsztynie pan Żukowski podnosił tę sprawę przed sędziną i sędzina musiała ustalić, e, jakie to jest pokrewieństwo, czy jest pokrewieństwo, i ustaliła, że nie ma pokrewieństwa. Daleko się pan posuwa, robił pan sobie tutaj dzisiaj e, jakieś igrzyska. Ja rozumiem, że nadchodzą następne wybory, musi pan, e, musi pan przed mieszkańcami, przed różnymi ludźmi się wypowiadać. Proszę bardzo, ale tutaj pan po prostu obraża ludzi.
Ta jednak stanowczo i merytorycznie odpowiedziała radnemu.
Jak ktoś mówi, że się nie zniża do jakiegoś poziomu, to ja nie widzę zasadności tego pytania dzisiaj, w tym miejscu, przy tej okazji, z takim pytaniem do mnie. Mogę pana zapewnić, że spełniam wszystkie wymagania, które są przewidziane dla kandydata startującego na to stanowisko. Kiedy startowałam do powiatu, również wzięłam udział w konkursie i sprawdzono, czy ja te wymogi spełniam. Więc spełniam i to jest moja odpowiedź.
Zmiany kadrowe nastąpiły także w Kętrzyńskim Centrum Kultury. Po tym, jak wielokrotnie zmieniali się dyrektorzy placówki, były burmistrz ostatniego dnia swojej pracy podpisał siedmioletni kontrakt ze swoim dotychczasowym zastępcą. Teraz okazało się, że do powołania doszło z istotnym naruszeniem prawa, co w swoim rozporządzeniu nadzorczym stwierdził wojewoda warmińsko-mazurski, który uchylił zarządzenie burmistrza Hećmana. Chodzi o niedopełnienie formalności zawartych w ustawie o organizowaniu i prowadzeniu działalności kulturalnej. W związku z tym dwudziestego piątego stycznia Damian Nietrzeba otrzymał oficjalne wypowiedzenie umowy o pracę od nowego burmistrza. Jak informuje Urząd Miasta, wkrótce zostanie powołany pełniący obowiązki dyrektora placówki, a na to stanowisko zostanie rozpisany konkurs.
Rada Powiatu uchwalenie budżetu ma już dawno za sobą, a na ostatnich obradach podjęła uchwałę w sprawie powołania Rad Społecznych Szpitali w Kętrzynie oraz w Reszlu. Na piątej sesji Rada Powiatu wybrała nową Radę Społeczną Szpitala. Przewodniczącym ośmioosobowego gremium został starosta Michał Kochanowski. Natomiast przedstawicielem wojewody jest Teresa Prokop, a pozostali członkowie reprezentują poszczególne gminy powiatu kętrzyńskiego, w tym Ryszard Niedziółka, Marek Olszewski, Ryszard Ostrowski, Marta Kamińska, Mirosława Katiuszyn oraz Krzysztof Tytman. Pierwsze posiedzenie członków zaplanowano na dwudziestego dziewiątego stycznia. W drugiej kolejności powołano pięcioosobowy skład Rady Społecznej Zespołu Opieki Zdrowotnej w Reszlu. Przewodniczącym w tym składzie został wicestarosta Andrzej Lewandowski, a przedstawicielem wojewody Michał Krasiński. Kolejni członkowie to Olga Wanago, Jarosław Pieniak oraz Marek Janiszewski. Pierwsze posiedzenie tej rady odbędzie się trzydziestego stycznia. Radni przeanalizowali także zmiany w budżecie, a dotyczyły one między innymi zakupu aut dla dwóch powiatowych placówek opiekuńczo-wychowawczych w wysokości osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych. O obniżenie kwoty do pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych wnioskował radny Ryszard Kawczyński.
I wydaje mi się, że kupowanie samochodów przez jednostki budżetowe tak drogie jest po prostu nieuzasadnione.
Radny Łukasz Wiśniewski natomiast apelował, aby zakup samochodów był rozsądny i celowy.
Nikt nie jest przeciwko temu samochodowi, żebyśmy mieli, mieli to sobie jasno powiedziane. Nie po to, jako również członek poprzedniego zarządu wprowadzaliśmy to do projektu budżetu, żeby być przeciwko tej, temu zadaniu. Tylko tak jak z, z, rozmawialiśmy na komisji dość długo i, z, i te argumenty, które też dzisiaj padły, z, a, z, jakby i apelujemy i oczekujemy od strony zarządu, żeby faktycznie te zapytanie o zakup tego samochodu było przejrzyste i jak najbardziej racjonalne i cenowo.
W odpowiedzi starosta podkreślił, że planowany zakup samochodów nie wymaga wysokich standardów. Dyskusję zakończył radny Krzysztof Tytman, zaznaczając, że proponowana kwota to wyłącznie zabezpieczenie środków na ten cel.
Natomiast tyle, ile zapłacimy, to pozostałe pieniądze z tej sumy osiemdziesiąt pięć tysięcy w sposób krystaliczny i przejrzysty pozostaną w budżecie powiatu. Dziękuję.
Na koniec radni wyrazili swoje stanowisko, w którym opowiedzieli się za zachowaniem Wydziału Pracy przy Sądzie Rejonowym w Kętrzynie. Nadchodzi prawdziwa rewolucja w rozliczeniach podatkowych. Wszystko za sprawą nowej usługi Twój e P I T, która oficjalnie wchodzi w życie piętnastego lutego. Jednym słowem, skończą się długie kolejki i ktoś w końcu za nas wypełni P I T.
Czas ucieka, a każdy pracodawca musi pamiętać i ma obowiązek dostarczyć druk P I T jedenaście do Urzędu Skarbowego do końca stycznia. W formularzu powinien ująć dochód podatnika oraz wpłacone w ciągu roku podatkowego składki i zaliczki.
Natomiast przesłanie pracownikowi P I T U jedenaście, prawda, tej informacji dla pracownika nie uległo zmianie, nie uległ zmianie również składanie P I T U cztery L, czyli pracownik ma dostać od pracodawcy informację P I T jedenaście do końca lutego, a deklaracja P I T cztery R ma być wysłana do końca stycznia.
Takie informacje można szybko i łatwo dostarczyć do urzędu formą elektroniczną.
Proponujemy dostępny system, tak zwany e-deklaracje. Proponujemy również systemy księgowe, z których Państwo korzystacie, jak również uniwersalną bramkę dokumentów dostępną na stronie Ministerstwa Finansów.
Ważne, aby pamiętać o podpisaniu dokumentów.
Jeżeli dokumenty są przesyłane przez osobę fizyczną, mogą być podpisane danymi autoryzującymi bądź też podpisem elektronicznym. Natomiast wszystkie dokumenty przesyłane przez pozostałe podmioty muszą być podpisane tylko i wyłącznie podpisem elektronicznym.
Termin przesyłania jest dość krótki, a wpływ na to ma wprowadzenie nowej usługi, która weszła od pierwszego stycznia. Systemy teleinformatyczne przygotowały dla podatników rozliczających się na podstawie formularzy P I T trzydzieści siedem oraz P I T trzydzieści osiem nową usługę o nazwie Twój e-P I T.
To jest przygotowane zeznanie podatkowe dla podatników, tak jak już wspomniałam, rozliczających się formularzem P I T trzydzieści siedem i P I T trzydzieści osiem, przygotowane na podstawie danych, którymi dysponują organy podatkowe, a więc właśnie tych informacji o dochodach, które to płatnicy muszą nam dostarczyć do końca miesiąca, jak również na bazie zeznań podatkowych złożonych dotychczas przez podatników w roku ubiegłym.
Usługa aktualnie jest w fazie przygotowań, a oficjalnie będzie można z niej skorzystać już piętnastego lutego.
Myślę, że ta usługa będzie o wiele łatwiejsza do podatnika. Jest to usługa nowa, prosta, łatwa, z której podatnik nie będzie musiał korzystać, to znaczy nie będzie musiał przychodzić do Urzędu Skarbowego z zeznaniem, a Urząd Skarbowy wykona po prostu zeznanie za podatnika.
Jednym słowem, Twój e-P I T corocznie ułatwi nam składanie zeznań podatkowych, a tym samym skończy się długie oczekiwanie w kolejce.
Podatnik po zalogowaniu się na portalu podatkowym, po zalogowaniu i uwierzytelnieniu, i tutaj dodam od razu, na czym polega to uwierzytelnienie, a więc posłużeniu się swoim numerem PESEL, bądź też N I P-em i datą urodzenia, a w dalszej kolejności kwotą przychodu za rok dwa tysiące siedemnasty Oraz jedną z kwot przychodu za rok dwa tysiące osiemnasty zobaczy swoje rozliczenie podatkowe. Zobaczy rozliczenie na podstawie danych, tak jak powiedziałam, wynikających z informacji o dochodach przesłanych przez podatników, jak również, że tak powiem, podebranych z zeznania podatkowego za rok ubiegły.
Propozycja zeznań przygotowana zostanie także na bazie informacji o naszych ubiegłorocznych wnioskach, w których zawarliśmy między innymi ulgę na dziecko i wpisaliśmy, którą organizację pożytku publicznego chcemy wesprzeć swoim jednym procentem.
W gestii podatnika natomiast jest uzupełnienie takiego rozliczenia o wszelkie inne dane, którymi organ nie dysponuje, jak na przykład odliczenia na ulgę rehabilitacyjną, krwiodawstwo, darowizny na cele kultu religijnego, internet, jeżeli taki, takowy jeszcze przysługuje podatnikowi. Podatnik ma możliwość wysłania takiego rozliczenia podatkowego do organu podatkowego. Autoryzacją jest tutaj logowanie się właśnie na tej stronie Ministerstwa Finansów poprzez dane uwierzytelniające, bądź też przez profil e-PUAP. Podatnik ma możliwość zeznanie zaakceptować i wysłać, ma możliwość je również odrzucić, ale jako nowość może nie robić nic. I co to spowoduje? Z dniem trzydziestego kwietnia takie rozliczenie roczne zostanie zaakceptowane automatycznie, czyli podatnik zostanie rozliczony przez organ podatkowy na bazie informacji, którymi dysponuje.
Co ciekawe, jeśli zdecydujemy się na elektroniczną wersję złożenia deklaracji, to zwrot podatku otrzymamy w terminie czterdziestu pięciu dni.
Ja jeszcze chciałabym zaprezentować Państwu ulotkę opracowaną przez Ministerstwo Finansów pod tytułem Twój e-P I T, gdzie w sposób bardzo przejrzysty, jasny i czytelny opisane są kroki związane ze skorzystaniem z usługi zaproponowanej przez Krajową Administrację Skarbową, czyli Twój e-P I T.
Nowe rozwiązanie nie eliminuje składania tradycyjnych papierowych zeznań podatkowych, ani zeznań składanych za pomocą e-deklaracje. W najbliższym programie Na gorąco o hejcie i mowie nienawiści rozmawiamy z Danielem Sapińskim, terapeutą uzależnień oraz radnym Rady Miejskiej. Premierowa emisja w środę o godzinie osiemnastej oraz na kanale YouTube i Facebook o godzinie dziewiętnastej.
Można krytykować i trzeba krytykować, bo pewne zachowania są krytyczne i, i, i trzeba o tym mówić. Można się różnić poglądami, tylko musimy rozróżnić człowieka od zachowania. My tego w Polsce nie rozróżniamy. Ja myślę, że każde działanie, które ma na celu yy, jakby przekazywanie dobrych wartości, czy dobrych zachowań, czy dobrych obyczai, yy, jest dobre, zwłaszcza na poziomie szkolnym, bo myślę sobie, że to jacy my się kształtujemy, no to, no to to, co bierzemy z wychowania. I w okresie wychowawczym każdy człowiek jest najbardziej podatny na różnego rodzaju zachowania.
Jeżeli ja jako dziecko dostanę dużo przemocy, to ja też tą przemoc oddam. Jeżeli ja jako dziecko dostanę dobro, to te dobro oddam, tak? I dlatego uważam, że to jest potrzebne. Natomiast yy, czy to wyeliminuje całkowicie przemoc? Pewnie nie. Ale niech, on, niech ją chociaż zniweluje do, do, do niższego stopnia, niech ta skala będzie mniejsza.
Czas na sport, który zyskuje coraz bardziej na popularności, a nasi kętrzynianie osiągają w nim kolejne sukcesy. Mowa o ćwiczeniach kettlebell oraz braciach Gołębiowskich.
Rzucamy i z bioder prostując się. I on sam spada, prostując się. Wydech, prostujemy kolana.
Dużo osób jeszcze nie wie o tej dyscyplinie sportowej, ale my i ludzie, inni instruktorzy z naszego stowarzyszenia staramy się rozwijać tą dyscyplinę i promować właśnie takimi szkoleniami jak dzisiaj, które przeprowadzimy.
Kettlebell to jest odważnik kulowy, kula z rączką w kształcie odwróconego, rączka w kształcie odwróconego litery, odwróconej litery U. To jest przyrząd ćwiczeń, tak, który może zastąpić nam całą siłownię.
Odważnikiem kulowym robimy trening całego ciała, modelujemy sylwetkę. Jest też trening hardstyle, w którym poprawiamy swoją siłę.
Ćwiczenia dają nam, rozwijają nam różne cechy motoryczne, jak siła, wytrzymałość, mobilność, szybkość, więc możemy ćwiczyć dosłownie wszystko, tak? Rozwijać wszystkie cechy motoryczne. W tym roku razem z bratem startowaliśmy w dwóch zawodach. Pierwsze zawody były na największych targach w Europie, w Nadarzynie.
W Nadarzynie, na Go Active Show.
I tam startowaliśmy w konkurencji snatch, rwanie odważnikiem szesnaście kilogramów i zająłem tam drugie miejsce. Dawid w kategorii oczywiście do osiemdziesięciu pięciu kilogramów. Mój brat zajął trzecie miejsce w kategorii powyżej osiemdziesięciu pięciu kilogramów w tej samej konkurencji.
Ja myślę, że to jest przyszłość, bo jest stosowany w wielu sportach, takich jak sporty walki, w crossficie i jeszcze w innych sportach przygotowujących fizycznie, pod stroną fizyczną.
Jakiś czas temu, jakieś trzy lata temu zauważyłem to na, w internecie, jak osoba wykonuje ćwiczenia z tym odważnikiem. No i zafascynowało mnie to, bo chodziłem do tej pory tylko na siłownię i ten trening z kettlebell po prostu mnie zaciekawił, tak? Chciałem się dowiedzieć więcej i już od dwa, w dwa tysiące siedemnastym roku, już chyba w lipcu, zdałem pierwszy egzamin na instruktora kettlebell.
Na tym kończymy dzisiejsze informacje. Na kolejne wydanie Kętrzyn Dzień po dniu zapraszam Państwa już za tydzień. Do zobaczenia.